No zobaczcie, już zabierak jest zamontowany. Tu jest część od wrzeciona, także to się obraca razem z wrzecionem. Tu jest dociśnięte do wrzeciona ten zabierak. No i tutaj dalej będziemy robić, przetaczać. Dlatego nie ma teraz otworów wcześniej, bo i tak te otwory się robi z luzem. Uchwyt ma się trzymać na tym średnicy i dociskać do tej płaszczyzny. Także to jest bardzo ważne. A otwory mogą być z luzem. No ważne, żeby tam nie zrobić jak pod otwór ósemkę, nie zrobić dziesiątki czy dwunastki otworu, ale pół milimetra to myślę, że jest wskazane. Będzie zabielona ta średnica, ta płaszczyzna, ta średnica, no i tą zabielimy. A po co? Po to, żeby to było przetoczone z tej maszyny i żeby nie było bicia przy większych obrotach. Dobra, teraz zobaczycie zaraz, jak się to obraca. To jest oczywiście silnik jednofazowy, to będzie przerobione na silnik trójfazowy, ale zobaczcie, jak się udało, prawie nie widać nic bicia. Tak minimalnie, coś tam minimalnie próbuję, ale zaraz to wszystko wyrównamy, przetoczymy. I tak, najpierw trzeba wyjechać tutaj poza tę płaszczyznę. To teraz tutaj przybiorę, o, dobra, zobaczymy. O, dobra. I teraz tak, tu już jak przybiorę, o, i teraz delikatnie będziemy przetaczać, jak widzicie, o, jak ładnie toczy. No zobaczcie, już są przetoczone tamte dwie płaszczyzny i tamta średnica z tego zamka. No i uchwyt się trzyma bez śrub. To nie znaczy, że tak będziemy toczyć. No, chciałem wam pokazać, jak to jest spasowane, także tam, nie wiem, może 0,0 luzu.
Dobra, teraz odkręcamy zabierak, bierzemy na frezarkę w podzielnicę, wytrasuję, przewiercimy otwory 8,5 i będziemy przykręcać. No i będzie koniec na razie zajęcia, a jeszcze później tylko dorobimy tą tulejkę do zaciskania. Oczywiście będzie to tu przecięte w czterech miejscach na krzyż. No zobaczcie, to są takie dygania dwusetkowe, ale mogą być takie, jak to się mówi, niedoskonałości z przeniesienia pasków. Zobaczcie, nawet ten silnik na osi, on jest w cienkim wałku zamocowany. To trzeba by było, jak to się mówi, wszystko usztywnić i blokować. A to bije około 200 dżgania. Także to wszystko zostawiamy do majsterkowania. Wyszło super. Po przetoczeniu widzieliście tamtego zabieraka. Już ma teraz śruby, już nie spadnie. Otworki zrobione 8,5 pod śruby M8. To są śruby 8,8 wzmocnione. Także to samo dżganie, bicie mieliśmy tutaj na tym trzpieniu kartowym. Także jeszcze dorobimy tylko tą tulejkę zaciskową. Przetnie się ten zabierak i to już będzie koniec.